Czym jest glejak i czy w diagnozie tego nowotworu mózgu jest miejsce na nadzieję? O tym za chwilę w Zastrzyku Zdrowia. Dzień dobry, panie profesorze, dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Panie profesorze, czym jest właściwie glejak i dlaczego budzi wśród pacjentów tak duży niepokój?
Glejak to pierwotny guz ośrodkowego układu nerwowego wywodzący się z gleju, a glej obok komórek nerwowych to podstawowy budulec tkanki nerwowej. Glejaki to najliczniejsza grupa nowotworów ośrodkowego układu nerwowego. One występują mniej więcej w 30% wszystkich nowotworów układu nerwowego i stanowią obok oponiaków, które są z reguły łagodne, najliczniejszą grupę nowotworów układu nerwowego. Charakteryzują się wybitnie inwazyjnym charakterem wzrostu, to znaczy się naciekają otaczającą tkankę nerwową, przez co są trudne do chirurgicznego usunięcia, a ich chirurgiczna resekcja może się wiązać z wystąpieniem ubytków neurologicznych. Skrajnie złośliwą postacią glejaka jest znany pewnie większości z Państwa glejak wielopostaciowy, to jest glejak skrajnie złośliwy, który charakteryzuje się szybkim tempem wzrostu, jest oporny na standardowe terapie. Jest to guz, który charakteryzuje się również wysoką śmiertelnością.
Tak jak pan powiedział, glejak to nie jeden rodzaj nowotworu, a cała grupa. Który z tych glejaków jest najczęściej diagnozowany w naszym kraju?
Rzeczywiście to nie jest jeden rodzaj guzu, tylko to jest grupa nowotworów. Po pierwsze mamy, sam glej zbudowany jest z dwóch typów komórek, tak zwanych komórek gleju gwiaździstego i komórek gleju skąpowypustkowego. Stąd rozróżniamy dwa typy glejaków, gwiaździaki i skąpodrzewiaki. Poza tym nowa klasyfikacja WHO wprowadziła jeszcze dodatkowe dane molekularne, które są kluczowe dla rozpoznania określonych typów określonego typu glejaka, a spośród tych glejaków najpowszechniej występującym i równocześnie najbardziej złośliwym spośród wszystkich nowotworów jest właśnie wspomniany glejak wielopostaciowy, który występuje w ponad 50% przypadków wszystkich złośliwych nowotworów układu nerwowego.
A jakie są te najczęstsze objawy glejaka, które powinny nas zaniepokoić?
Możemy mówić o takiej triadzie objawów. Po pierwsze są to objawy ubytkowe neurologiczne, na przykład niedowład, zaburzenia mowy, zaburzenia widzenia, które mogą pojawić się nagle, ale mogą też pojawiać się stopniowo i narastać w czasie i wtedy budzą jakiś niepokój.
Poza tym mamy napady padaczkowe, dosyć typowy objaw w ogóle wszystkich nowotworów układu nerwowego, zwłaszcza tych wolno rosnących. Mogą być to napady, które charakteryzują się, mogą mieć charakter takich napadów dużych, uogólnionych, kiedy chory traci przytomność, ma drgawki, ale one mogą też występować w postaci napadów ogniskowych, gdzie tylko mamy drgawki na przykład jednej kończyny i stąd mogą być czasami bagatelizowane przez chorych. No i ta trzecia grupa objawów to są zmiany osobowości, zwłaszcza wśród guzów wolno rosnących, rozwijających się w okolicy płatów czołowych. Guz wolno rosnący nie wywołuje objawów szybko narastających i mamy objawy, które powodują, że pacjenci zmieniają swoje na przykład zainteresowania, stają się dla rodziny zupełnie innymi osobami i to czasami staje się powodem konsultacji u psychiatry, psychologa i dopiero potem diagnostyki obrazowej.
Czy istnieją czynniki ryzyka glejaka? Myślę tutaj o takich czynnikach środowiskowych, genetycznych, społecznych.
Znaczy sam glejak powstaje jako wynik tak zwanych mutacji somatycznych dotyczących wyłącznie komórek gleju. To znaczy się dochodzi do mutacji w zakresie genów odpowiedzialnych za transformację anaplastyczną, czyli nowotworowym, takim jak na przykład gen dehydrogenazy izocytrynianowej, czy też gen odwrotnej transkryptazy telomerazy, bądź gen dla receptora naskórkowego czynnika wzrostu. Są to mutacje, które nie są mutacjami dziedziczonymi, czyli nie są to mutacje przenoszone z pokolenia na pokolenie, w przeciwieństwie do mutacji germinalnych, które dotyczą również komórek rozrodczych. Nie ma żadnych dowodów, twardych dowodów naukowych na wpływ czynników zewnętrznych na powstanie glejaka, chociaż uważa się, że na przykład przebycie w dzieciństwie terapii promieniowaniem jonizującym może sprzyjać powstaniu glejaka w późniejszym okresie życia. Natomiast żadne czynniki tego rodzaju, na przykład chemiczne, jak wpływ na przykład pestycydów, herbicydów, czy też fizyczne, jak na przykład pole elektromagnetyczne lub przebyty uraz głowy, nie mają związku z powstaniem glejaka mózgu.
W jakim wieku diagnozowany jest glejak? To choroba osób młodych, czy też może starszych?
No więc to zależy od stopnia złośliwości glejaka. Ta skrajnie złośliwa postać glejaka, czyli glejak wielopostaciowy, jest charakterystyczny dla osób w wieku starszym. Między 50 a 60 rokiem życia mamy szczyt zachorowań na glejaka wielopostaciowego. Natomiast te łagodniejsze postaci glejaka, czyli stopnia drugiego i trzeciego, czyli tak zwane wysoko zróżnicowane glejaki, łagodniejsze, wolniej rosnące, one są bardziej typowe dla młodych dorosłych, czyli dla chorych w wieku między 30 a 45 rokiem życia.
Jak wygląda diagnostyka glejaka? Czy tomografia komputerowa wystarczy?
Tomografia komputerowa może być badaniem, na podstawie którego możemy wysunąć podejrzenie glejaka. Jedynie w wąskiej grupie chorych możemy to rozpoznanie na podstawie tomografii komputerowej wykonanej z kontrastem rzeczywiście postawić, ale takim złotym standardem jest jednak badanie rezonansu magnetycznego, które wykonujemy w wielu sekwencjach. Te podstawowe sekwencje to są sekwencje T1 z kontrastem, bez kontrastu i T2 zależne. Natomiast my posiłkujemy się również dodatkowymi sekwencjami takimi jak FLAIR, potem sekwencje obrazowania dyfuzji, badanie perfuzyjne, spektroskopia rezonansu. No one dopiero dają nam podstawę do rozpoznania glejaka, ale i tak nie mamy stuprocentowej pewności i czasami w sytuacjach, gdzie mamy wątpliwości co do tego, z jakim rodzajem guza mamy do czynienia, potrzebna jest biopsja stereotaktyczna. Wtedy wykonujemy biopsję, pobieramy materiał na badanie histopatologiczne i na badanie molekularne, żeby ostatecznie ustalić rozpoznanie i wdrożyć określone leczenie.
Wspomniał Pan tutaj już o klasyfikacji WHO w kontekście glejaka, jak wpływa to na rokowania pacjenta.
No więc ostatnia klasyfikacja WHO dotycząca guzów ośrodkowego układu nerwowego pochodzi z 2021 roku. To jest ostatnia, piąta edycja tej klasyfikacji. Jest to klasyfikacja zintegrowana. Rozumiemy pod tym pojęciem to, że łączy ona w sobie zarówno cechy histopatologiczne guza, czyli te, które oceniamy w sposób tradycyjny, czyli oceniamy obecność proliferacji naczyń, obecność ognisk martwicy, rodzaju komórek nowotworowych, ale bardzo ważną i cechą tej klasyfikacji jest również włączenie do niej markerów molekularnych oceniających mutacje w zakresie określonych genów, na przykład właśnie wspomnianego genu dehydrogenazy, czy też genów takich jak właśnie gen odwrotnej transkryptazy telomerazy, czy też receptora dla naskórkowego czynnika wzrostu. Rozpoznanie określonego panelu zmian molekularnych pozwala nam jakby czasami ominąć rozpoznanie histopatologiczne, żeby ustalić stopień złośliwości guza. I czasami mamy takie przypadki, że mamy guza, który nie wykazuje pełnych cech złośliwości w badaniu histopatologicznym, ale już na podstawie tych zmian molekularnych, jeżeli one są obecne, te mutacje w zakresie na przykład genu TERT, czy właśnie genu EGFR, na tej podstawie możemy już rozpoznać wyższy stopień złośliwości. Wiemy, że ten guz prędzej czy później przybierze złośliwy charakter nowotworowy i na tej podstawie możemy już rokować co do przeżycia pacjenta i dalszych metod leczenia.
Glejak czwartego stopnia to diagnoza, która przeraża, czy faktycznie jest to choroba nieuleczalna.
No niestety tak, to znaczy się, myślę, że obok raka trzustki to jest jeden z najbardziej złośliwych nowotworów u ludzi. Dość powiedzieć, że mediana, czy tam średnia czasu przeżycia chorego z rozpoznaniem glejaka od momentu rozpoznania po wdrożeniu leczenia niestety do śmierci to około 15 miesięcy. Tym niemniej u niektórych chorych, którzy wykazują pewne cechy, na przykład wysoki wskaźnik metylacji promotora genu MGMT, lub u chorych w młodszym wieku, bądź u chorych w dobrym stanie ogólnym w momencie rozpoznania, te przeżycia mogą być dłuższe.
Jakie są obecnie metody leczenia glejaka?
Glejaka leczymy w sposób według ogólnego schematu, to znaczy się glejak wielopostaciowy, ale również inne postaci glejaka. Schemat leczenia polega na tym, że zaczynamy od chirurgicznego usunięcia i podstawą jest maksymalne bezpieczne usunięcie jak największej ilości guza. Mamy wiele dowodów na to z badań naukowych, które mówią, że maksymalne bezpieczne usunięcie guza istotnie wydłuża całkowity czas przeżycia chorego od momentu rozpoznania do ewentualnej śmierci. Każde takie usunięcie guza następnie musi być, następstwem tego uszkodzenia jest również prowadzenie terapii uzupełniającej w postaci radioterapii i chemioterapii. To jest długie leczenie, ono obejmuje czas. Sama radioterapia to jest 6 tygodni, plus potem dodatkowa chemioterapia to jest dodatkowe 6 miesięcy. W przypadku odrostu guza, a większość glejaków złośliwych niestety odrasta, możliwa jest reoperacja i tam, gdzie ta reoperacja jest możliwa, to tych chorych reoperujemy. Natomiast jeżeli natomiast ta reoperacja nie jest możliwa, to mamy kolejne linie chemioterapii. No i mamy obecnie jeden z niewielu urządzeń, które jest zaakceptowane przez FDA do terapii glejaka nawrotowego i glejaka nowo zdiagnozowanego, to jest TTF, czyli leczenie zmiennym polem elektrycznym. I to rzeczywiście są dowody na to, że to leczenie tym zmiennym polem elektrycznym wydłuża całkowity czas przeżycia pacjentów.
Ta neurochirurgia w leczeniu glejaka jest bardzo ważna. Czy zawsze operacja jest możliwa?
Tam, gdzie ona jest możliwa, to oczywiście chorych leczymy chirurgicznie, natomiast są guzy, glejaki, tak jak wspomniałem, mają charakter wzrostu naciekającego i czasami lokalizują się również w obszarach mózgu tak zwanych elokwentnych, czyli tych obszarach mózgu odpowiedzialnych za życiowo ważne funkcje, takie jak na przykład mowa, ruch. I niestety w tych przypadkach, mimo stosowania zaawansowanych technologii, jakimi się posługujemy w czasie zabiegu, no to leczenie nie zawsze jest możliwe i wtedy no możliwe jest leczenie paliatywne, czyli takie no mniej radykalne, czyli robimy biopsję stereotaktyczną, oceniamy charakter guza, jego profil molekularny i wtedy można włączyć leczenie w postaci radiochemioterapii lub innych terapii eksperymentalnych.
Panie profesorze, a te nowoczesne techniki, takie jak neuronawigacja czy monitorowanie śródoperacyjne, poprawiają wyniki leczenia?
No, współczesna neurochirurgia nie byłaby taka jak teraz, gdyby właśnie nie te zaawansowane technologie medyczne, które stosujemy. No, neuronawigacja To obrazowanie guza przy pomocy rezonansu w czasie zabiegu operacyjnego, które działa trochę jak GPS, pozwala nam się poruszać w polu operacyjnym dzięki wskazaniu właśnie neuronawigacji z dokładnością do kilku milimetrów, co pozwala dobrze namierzyć guza, pozwala go usunąć z zachowaniem pewnych struktur nerwowych krytycznych. Wykorzystujemy w neuronawigacji traktografię, czyli mapujemy określone drogi, na przykład korowo-rdzeniowe. Dzięki temu możemy je zidentyfikować w trakcie zabiegu operacyjnego i ich nie uszkadzać, czyli zmniejszamy ryzyko jatrogennych powikłań. Innymi urządzeniami, które stosujemy, które mają duże znaczenie, żeby na przykład zradykalizować zabieg operacyjny, śródoperacyjny rezonans lub ultrasonografia. Dzięki tym dwóm urządzeniom możemy w czasie zabiegu na przykład ocenić, na ile radykalnie usunęliśmy guza i jeżeli te urządzenia wskażą nam, że ten guz nie był usunięty radykalnie, możemy tą resekcję poprawić do jak najbardziej radykalnej. No i jednym z ważnych elementów monitorowania jest tak zwane monitorowanie neurofizjologiczne w oparciu o tak zwane ruchowe potencjały wywołane. Pozwalają one nam zidentyfikować drogi, na przykład drogę korowo-rdzeniową odpowiedzialną za ruchy kończyn, dzięki czemu jesteśmy w stanie uniknąć poważniejszych następstw ich uszkodzenia w postaci niedowładów bądź porażeń.
W onkologii ostatnio bardzo dużo mówimy o personalizacji leczenia, co oznacza personalizacja leczenia w przypadku glejaka.
Więc jeżeli chodzi o personalizację leczenia, to większość tych podejść tak zwanych spersonalizowanych jest na etapie badań eksperymentalnych, a samo to określenie medycyna spersonalizowana oznacza, że stosujemy leczenie, które omija jakby albo wyprzedza ten taki ogólny schemat leczenia typowy dla każdego chorego i stosujemy leczenie, które jest w oparciu o indywidualne cechy molekularne, na przykład guza lub kliniczne pacjenta. No na przykład mamy na przykład chorego, który ma mutację w zakresie tego genu dehydrogenazy. To dostępne są inhibitory blokujące ten enzym zmutowany, przez co wytwarza się mniejsza ilość takiego onkogenu zwanego hydroksyglutaranem, dzięki czemu mamy wpływ na spowolnienie progresji ewentualnie nowotworu. Inny przykład, w przypadku na przykład nadekspresji, czyli nadwystępowania PDL-1, to jest jeden z punktów, negatywnych punktów kontroli odpowiedzi immunologicznej. Możemy zastosować inhibitory punktów kontroli odpowiedzi immunologicznej, to jest pewien rodzaj immunoterapii. Mamy możliwość na przykład dzięki nowoczesnym metodom sekwencjonowania DNA, czyli oznaczania mutacji w obrębie DNA nowotworu, identyfikować określone antygeny, następnie budować ściśle wysoce spersonalizowane szczepionki, tak zwane szczepionki neoantygenowe, które potem podajemy pacjentowi, które są zdolne zwalczać nowotwór w oparciu o indywidualny charakter tych mutacji, jakie są obecne w organizmie i nowotworze pacjenta.
Jakie są najnowocześniejsze osiągnięcia, jeżeli chodzi o leczenie glejaka, którymi medycyna może się pochwalić?
Wydaje się, że no niestety ilość tych metod, które oprócz tego protokołu, o którym mówiłem, czyli tej radiochirurgii, radiochemioterapii uzupełniającej, nie mamy zbyt dużo ilości narzędzi, które są w stanie, które dokonały jakiegoś istotnego przełomu, jeżeli chodzi o leczenie glejaka, zwłaszcza tych jego złośliwych postaci. Niewątpliwie TTF, czyli to leczenie tym prądem elektrycznym o niskiej częstotliwości, tam rzędu 100-300 kHz, jest metodą, która została zatwierdzona przez Amerykańską Agencję do Badań Żywności i Leków. Wykazano, że ona ma wpływ na wydłużenie czasu przeżycia chorych z glejakiem, więc jest powszechnie stosowana, ale jest niestety w Polsce nierefundowana i niezwykle kosztowna. Poza tym mamy te inhibitory IDH u chorych, którzy mają mutację w zakresie tego genu. To jest dosyć typowa mutacja dla genów tych, dla glejaków wysoko zróżnicowanych, łagodnych postaci.
A czy w Polsce pacjenci, u których zdiagnozowano glejaka, mają dostęp do tych wszystkich nowoczesnych terapii?
Tak, jesteśmy w stanie w zasadzie zaproponować naszym chorym no, wszystkie najnowsze, najlepsze techniki, urządzenia technologiczne, którymi się wspomagamy w czasie zabiegu operacyjnego, jak również wszystkie te dodatkowe terapie, które są zarejestrowane i są tym tak zwanym standard of care, czyli to, czym możemy się posługiwać, czyli możemy w zasadzie operować, mówić jedynie o tych metodach, które są zatwierdzone. Nie możemy w sposób jakby bezkrytyczny stosować terapii eksperymentalnych, chyba że mamy na to zgodę Komisji Bioetycznej i prowadzimy jakieś badanie kliniczne. Natomiast w przypadku tych metod takich standardowych oczywiście każdy nasz chory ma dostęp do tych wszystkich metod, które są stosowane na całym świecie.
Panie profesorze, w przypadku glejaka takie leczenie interdyscyplinarne, jak jest ważne, jak ważna jest współpraca onkologa, neurologa, neurochirurga?
No ten akurat glejak wielopostaciowy z uwagi, w ogóle wszystkie glejaki z uwagi na swój charakter i wymagają takiego podejścia interdyscyplinarnego. No na początku drogi pacjent zetknie się z neurochirurgiem, który planuje całą diagnostykę, a następnie leczenie chirurgiczne. No a potem przychodzi rola dla neuroonkologa i dla radioterapeutów, którzy planują leczenie uzupełniające w postaci radiochemioterapii. Konieczna jest również opieka neuropsychologa, psychologa klinicznego, którzy z uwagi na występujące wśród naszych pacjentów objawy depresji, lęku, zmęczenia. No, w późniejszym okresie ważna jest rola również lekarzy zajmującymi się opieką paliatywną, Natomiast wśród chorych, którzy zmagają się z niedowładami po naszych zabiegach lub będących wynikiem jakiejś samego progresji choroby, potrzebna jest również, ważna jest również rola rehabilitanta.
I na zakończenie, panie profesorze, co powiedziałby pan pacjentowi, u którego właśnie zdiagnozowano glejaka? Czy w tej diagnozie jest miejsce na nadzieję?
Jakkolwiek jest to choroba, która przeraża z uwagi na dostępne wszędzie statystyki, jesteśmy w stanie w tej chwili naszym chorym zapewnić maksymalne standardy leczenia typowe na całym świecie dla tego typu rozpoznania, a dzięki prowadzonym terapiom eksperymentalnym jest szansa właśnie na to, że odwrócimy los naszych chorych. Chcę podkreślić, że niezwykle ważne jest, jeżeli chodzi o postępowanie, również rola rodziny i bliskich, którzy muszą wspomagać pacjenta na każdym z etapów choroby, zwłaszcza że te kolejne etapy czasami stanowią pewne wyzwanie. Także powiedziałbym naszym chorym, że nie powinni tracić nadziei i że my, lekarze, chirurdzy, uczynimy wszystko, żeby zaoferować im pełną skalę możliwości leczenia chirurgicznego, jak i potem uzupełniającego.
Bardzo dziękuję za rozmowę i przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję.